Jest taki człowiek w Czechach, ma czterdzieści pięć lat, ym, wszedł w posiadanie drogą kupna bolidu Dallara G P dwa zero osiem, który przerobił na samochód imitujący F jeden z epoki, mm, bolid Formuły jeden z epoki Michaela Schumachera. Wygląda jeden do jeden jak Ferrari. Raz na jakiś czas urządza sobie przejażdżki autostradami. Samochód nie ma homologacji, żadnych tablic, nie wolno, jest po prostu nielegalny na drogach. Pierwszy raz wyjechał w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Policja doskonale wie, kto to jest, ale nie ma żadnych dowodów na to, że to on. W związku z czym, e, do dzisiaj sprawa jest nierozstrzygnięta. Raz na jakiś czas ten, e, człowiek, e, wyjeżdża, e, zostaje nagrywany, wideo staje się wiralem. Jeżeli macie jakąś propozycję, jak tu można by było zrobić, żeby, mm, żeby ta, takiego gościa dorwać, to czekam. Może policjanci oglądają, e, DoDechy i wasze komentarze okażą się najważniejsze.